Patryk Jaki dał się poznać raczej jako mężczyzna o dosyć ostrym języku i ciętej ripoście. Beata Kempa postanowiła nieco złagodzić wizerunek młodego polityka i wypowiedziała się o nim w samych superlatywach. Zaznaczyła, że to dżentelmen. Patryk Jaki może liczyć na wsparcie Beaty Kempy. Kobieta postanowiła opowiedzieć o młodszym koledze kilka rzeczy, które z pewnością zainteresują wyborców. Polityk z pewnością nie spodziewał się aż tylu komplementów. Patryk Jaki według Beaty Kempy. Padły bardzo ciepłe słowa. Beata Kempa dwudziestego szóstego marca była gościem Radia Opole. W trakcie rozmowy postanowiła wypowiedzieć się na temat byłego kandydata na prezydenta Warszawy. Absolutny patriota. Jestem pod wrażeniem jego patriotyzmu. Wynik, jaki osiągnął w wyborach na prezydenta miasta stołecznego, przyp. Redaktor, gigantyczny wynik, jeden z najlepszych wyników pokazuje, jaką jest osobą, powiedziała. Pochwała patriotyzmu i ocena charakteru według uzyskanego poparcia to jednak nie wszystko. Beata Kempa startuje w wyborach europejskich z trzy miejsca na dolnośląsko-opolskiej liście PiS. Patryk Jaki z kolei startuje z trzy miejsca na małopolsko-świętokrzyskiej liście tej samej partii. Minister odebrała to jako bardzo miły gest ze strony mężczyzny. Patryk już od razu powiedział, że jeżeli będę startować z tego okręgu, to on nie będzie. Pokazuje, że jest też dżentelmenem, także ten wymiar dobrego wychowania jest wymiarem, który przenosi z Opolszczyzny na dużą politykę, co jest dzisiaj niezwykle ważne, stwierdziła. Ustąpienie miejsca na liście wyborczej według Kempy to świetny przykład dobrego wychowania, które Patryk Jaki wyniósł z domu. Gwarantuje także, że tak samo szarmancko będzie postępował w polityce. Według niej maniery i zachowanie młodego polityka są nienaganne, a jego elegancka postawa wyraźnie odznacza się w także w postępowaniu politycznym. Takie słowa z pewnością nie padły bez przyczyny. Prawdopodobnie minister chciała pomóc koledze i zachęcić do niego wyborców. Być może liczy na to, że dżentelmen jakoś się jej odwdzięczy, samemu mówiąc o niej przychylne rzeczy.